Jedną z piękniejszych książek o modlitwie kiedykolwiek napisane jest książka zatytułowana Opowieści pielgrzyma. Chodzi tam o człowieka bardzo religijnego, który czytając Nowy Testament doszedł do tego momentu, gdzie święty Paweł mówi o tym, żeby nieustannie się modlić. I skoro tak Paweł mówi, to trzeba to uczynić, ale w jaki sposób, skoro przecież pracuję, skoro śpię, skoro mam mnóstwo różnych czynności, jak tu się modlić? Czy przerywać, czy zostawić, czy właściwie siedzieć cały dzień w kościele? No i tak mówi, popytam tych, którzy po prostu się modlą, jaką dadzą mi radę, w jaki sposób wskażą mi drogę. I tu się zaczyna właśnie jego pielgrzymka, stąd opowieści pielgrzyma. Zaczyna wędrować, poszukiwać różnych pustelników, różnych mnichów, zakonników, tych, których życie oddane jest modlitwie. No i otrzymuje różne rady od tych ludzi, jedne lepsze, drugie gorsze, ale cały czas to nie jest to. Cały czas gdzieś ta nieustanna modlitwa chodzi mu po głowie. No i sytuacja się rozwija, dojdę do puenty, trafia do pewnego mnicha, który mówi mu tak: skoro chcesz się nieustannie modlić, musisz to w sobie wyćwiczyć. A zatem proszę, tu jest twoja cela, twój erem, tam pójdź i 500 razy dzisiaj odmów: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną grzesznikiem. I tą pierwszą część niech ona będzie na wdechu, żeby tego Pana Jezusa tak jakby do siebie zaprosić, a drugą, kiedy mówimy o mnie grzeszniku, żeby wyrzucić z siebie ten grzech. No i on poszedł, mówi, dobrze, spróbuję. No i zaczął odmawiać. Odmówił 500 razy. No i tak przez tydzień, według zaleceń tego mnicha, to się powtarzało i po tygodniu przychodzi do niego i zdaje mu relację. Wtedy ten mnich mówi, dobrze, to teraz przez najbliższy tydzień odmów to 1000 razy. On się zgodził, poszedł, tak uczynił i tak sytuacja się powtarzała. W każdym tygodniu zwiększano mu tą dawkę tej modlitwy Jezusowej, tego powtarzania słów z Ewangelii, które Bartymeusz skierował do Pana Jezusa. No i wtedy, kiedy już się zaczynał nudzić, mówi, to ja co, ja mam tak powtarzać w kółko? Nagle któregoś dnia się obudził i uświadomił sobie, że te słowa z poziomu werbalnego zeszły do serca, że on po prostu tymi słowami zaczął oddychać, że te słowa stały się jego taką codzienną modlitwą. Cokolwiek robił, Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną grzesznikiem. To była odpowiedź na tą nieustanną modlitwę, że ja mam robić swoje czynności, że mam jeść, spożywać makaron czy inne cudowności, które gdzieś tam dzisiaj są na obiad, a jednocześnie gdzieś to moje serce ma być przy Panu Jezusie, to moje serce ma wyrażać tą wdzięczność Panu Bogu za to, że uwalnia mnie od grzechu, tą wdzięczność, która jest po prostu takim zwykłym, codziennym moim uwielbieniem.
Bo uwielbiam Pana Boga za coś, tak? Uwielbiam, że wyzwala mnie od grzechu, uwielbiam, że mi błogosławi, że mnie prowadzi. Ale z drugiej strony to uwielbienie też powinno zmierzać do tego, że uwielbiam Pana Boga za to, kim jest. Po prostu. Nie uwielbiam Pana Boga tylko i wyłącznie dlatego, że coś dla mnie zrobił, ale uwielbiam Pana Boga, bo ta cześć i uwielbienie po prostu Jemu się należą. I to jest ta nasza codzienność, gdzie cokolwiek robię, to tu gdzieś to uwielbienie po prostu w moim sercu pulsuje. To życie modlitwy jest obecne w głębi mojego serca. I to jest właśnie takie przełożenie na codzienność tego, co nazywamy uwielbieniem, co nazywamy nieustanną modlitwą, albo co nazywamy miłością Pana Boga, żeby w codzienności uwielbiać Pana Boga, żeby Nim oddychać, żeby każde bicie mojego serca było dla Niego i było uwielbieniem, dlatego że Bóg jest Bogiem. I to jest ta działka dotycząca modlitwy, dotycząca tego, co werbalne, tego, co wewnętrzne, tego, co przed chwilą nazwałem moim sercem. Ale z drugiej strony, kiedy jesteśmy na swoim miejscu i wchodzimy w tą modlitwę, która jest modlitwą uwielbienia? Wtedy, kiedy wypełniamy swoje powołanie. To jest takie niesamowite. Rodzice cieszą się wtedy, kiedy ich dziecko wzrasta, wtedy, kiedy ich dziecko dojrzewa, kiedy ich dziecko dobrze się uczy, kiedy ich dziecko po prostu dorasta do tego, w jaki sposób chcą je wychować, co chcą mu przekazać. I tak samo można to przenieść na Pana Boga. Pan Bóg cieszy się swoim stworzeniem wtedy, kiedy to stworzenie idzie dobrą drogą, wtedy, kiedy po prostu zmierzamy do nieba. I to święty Ireneusz nazwał tak bardzo prosto chwałą Boga żyjący człowiek. A zatem moje życie ma być wychwalaniem Pana Boga. Można powiedzieć przez moje wybory, przez moje uczynki, przez to, kim jestem i to, co czynię, ja uwielbiam Pana Boga, bo staję się tym, czym Pan Bóg zamierzył, żebym się stał. Odkrywam w sobie to podobieństwo do Pana Boga. Można powiedzieć, odkurzam to podobieństwo, które przez grzech zostało zatracone albo zupełnie straciło swój blask. I to jest ta druga część uwielbienia. Z jednej strony to moje serce uwielbia Pana Boga i wychwala za to, że jest Bogiem, a z drugiej strony, tak bardzo prosto przekładając to na konkret, staram się spełniać swoje powołanie, być tym człowiekiem, który jest stworzony na obraz i podobieństwo Boga, a mówiąc dosłownie, być dzieckiem Bożym.